Witam, mam przyjemność zaprezentować Państwu półautomat spawalniczy marki WELDMAN Smart MIG 235 LCD Synergia Dual Pulse. Półautomat spawalniczy zasilany jednofazowo Smart MIG 235 LCD Synergia Dual Pulse, sterowany mikroprocesorowo, wykonany w technologii inwertorowej IGBT do spawania metodą MIG, MAG w osłonie gazu lub FLUX bez osłony gazu, do spawania elektrodami otulonymi prądem stałym DC oraz metodą TIG prądem stałym DC ze stykowym zajeżdżaniem łuku TIG LIFT. Przeznaczony do spawania drutami spawalniczymi o średnicy od 0,8 do 1,2 mm, drutami samoosłonowymi 0,9 mm oraz elektrodami otulonymi i wolframowymi o średnicy od 1,6 do 4 mm. Stali niskowęglowej, niskostopowej MAG, stopowej MIG, aluminium oraz odlewów żeliwnych. Maksymalna wielkość szpuli D200 5 kg. Półautomat Smart MIG 235 LCD Synergia Dual Pulse posiada panel w języku polskim, komunikaty głosowe w języku polskim, kolorowy wyświetlacz LCD, pełna synergia, pojedynczy i podwójny regulowany MIG Pulse oraz TIG Pulse. Regulacja charakterystyki pracy uchwytu w trybie S4T, S2T, pamięć ustawień, regulacja czasu upalania drutu i wysuwu drutu, regulowana funkcja pregas i postgas, funkcja MMA VRD, regulacja indukcyjności, tryb pracy dwutakt, czterotakt lub spawanie punktowe, separacja materiałowa, lutospawanie. Półautomat Smart MIG 235 LCD Synergia Dual Pulse to mobilne urządzenie wielofunkcyjne przeznaczone do spawania aluminium i lutospawania. Wyposażenie. Na wyposażeniu standardowym posiada przewód zasilający 2 metry z wtyczką 230 V, uchwyt spawalniczy typu KD24 3 metry z wkładką teflonową, zapasową rolkę 1,1,2 do aluminium, przewód spawalniczy 2,5 metra z uchwytem elektrody 200 A z wtykiem DX50, przewód masowy 2,5 metrowy z zaciskiem masy 300 A wtyk DX50, przyłącze gazowe do węża technicznego 8 mm, gniazdo wyjściowe 230 V na tylnym panelu, tarczę spawalniczą, szczotkę drucianą. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę przyjemnej pracy.